Kup sobie koszulkę z polonezem. Zapraszam do sklepu motoretropress.kapsel.pl do zakupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem w Photoshopie. No i można sobie kupić na przykład tutaj z białym polonezem Borewiczem. Jest tutaj polonez Caro Plus, ciemnozielony, tak jak mój. Jest polonez Caro Plus bordowy. I można również kupić koszulkę z logo Moto Retro Press i mojego drugiego kanału Retro Archiwizacja. Także śmiało wbijaj i można sobie kupić koszulki w różnych rozmiarach. I za kasę ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także dzięki za wsparcie i za to, że jesteście ze mną i mnie wspieracie. No dobra, dzisiaj chciałem trochę zabezpieczyć doły drzwi, bo to trzeba zrobić w każdym polonezie, uważam. Tutaj ostatnio byłem, to przesmarowałem odrdzewiaczem. No to, co jest brązowe, to jest odrdzewiacz, a to nie jest rdza. A, czekaj, ja tak pokażę. To są resztki jeszcze odrdzewiacza. Więc ja to zaraz zmyję sobie benzyną. Te drzwi są w porządku. Tamte oba też. Będę zaraz to zamalowywał. Uważam, że to trzeba zrobić w każdym polonezie. Takie zabezpieczenie dołów drzwi. Tu było najgorzej. O właśnie. Tu, gdzie jest białe, to była rdza. Tak będę świecił, o. I to wszystko od odrdzewiacza po prostu się zmieniło. No, w jakiś tam odpad, nie? Więc to trzeba też będzie zaraz przetrzeć. O, tam jeszcze było, o widzisz, troszkę. No trzeba zaraz będzie przetrzeć benzyną, potem wiertarą ze szczotą i pomaluję. Najważniejsze, żeby to oczyścić, bo widzicie, nie tylko jest nawet to zasyfiane, ale jakieś resztki, jakiegoś piachu, pyłu. Najlepiej oczywiście wiadomo, że to kompleksowo zrobić, wypiaskować, ale kurde. Po pierwsze to są koszty, po drugie, no strasznie duża, wielka operacja, bo i trzeba drzwi zdejmować i wszystko. I najlepiej wtedy i cały samochód wypiaskować, a nie tylko doły drzwi. Więc ja robię to moimi metodami. No dobra, zmywamy. Kurwa, żeby do oka nie poleciało nic. No dobra, trzeba trochę wiertarką tu podziałać.
Tylko muszę to robić <laughs> oburącz, więc tylko pokazuję, że to robię, no. I działam dalej. Tutaj w drzwiach przednich przy pasażerze jest taka jedna dziurka niefajna. No, coś trzeba będzie kiedyś z tym zrobić, ale nie jest to też jakieś mega pilne. Natomiast doły drzwi są w niezłym stanie. Nawet jeszcze oryginalna farba jest ciemno-niebieska, więc... No tak no pomaluję, trochę to oczyściłem. No i będziemy zaraz jeszcze, jeszcze mi zostały te do zrobienia. Oczyścić i będę malował. Tutaj, jak już pokazywałem na jednym filmie, jest taki nalot rdzy. Ale to nie jest dołu drzwi, bo już sprawdzałem. Doły są zabezpieczone, natomiast jest to tutaj, pod boczkiem, jak widzicie, więc ciekawe jak ściągnę boczek. Co będzie się działo pod boczkiem. <laughs> Trochę tutaj widzicie też jest białe, bo robiłem tym odrdzewiaczem i tak to później się zrobiło. Ciekawe co będzie jak boczek ściągnę. Ale jeśli doły są całe i niespróchniałe, to myślę, że tam też będzie w porządku. Dobra, tutaj też trochę to doczyszczę i będziemy malować, nie? Ciekawe, czy to było farbą, czy jakimś tawotem i pod spodem jest spoko i nawet można by było tego nie ruszać, ale skoro już mam zamiar pomalować, no to trochę to oczyszczę. No właśnie to nakameruj. Dobra, coś takiego. No dobra, będziemy malować. Szary taki podkład. Ten, który miałem jeszcze z malowania filtra. Później na czarno ewentualnie będzie można dać. No i git. Dobra. Trzeba malować. Nie mogę patrzeć się na kamerę jak zawsze. No ale dobra. Zabezpieczenie drzwi. No i tak to mniej więcej wygląda od spodu. Później będzie można dla estetycznego tutaj wizualnego wygląda na czarno albo na kolor taki jak to są drzwi, ale prawdopodobnie jak będzie i tak cały malowany, to może na ten kolor co będzie na zewnątrz. To już są kosmetyczne sprawy i tak na to nikt nie patrzy. To bardziej mi chodzi o zabezpieczenie, żeby tutaj się nic z tym nie działo dalej. I kolejną kosmetyczną rzeczą, którą chcę zrobić już w Polonezie przejściówce, tak już na początek, żeby już ten samochód powoli zyskiwał jakiś wygląd, to pomalować ramki drzwi. Ponieważ są obdrapane, o, tak jak tu widać. Czyli na czarno będzie trzeba odmalować. To samo dzieje się tu. No i zobaczmy sobie jeszcze z drugiej strony.
O, tutaj co się dzieje. Tutaj i tutaj. O. I słuchajcie, nie będę tego zdrapywał tej farby czarnej, żeby się dobrać do tych chromów. Prawdopodobnie one były jeszcze, leżały jakieś leżaki magazynowe od czasów Borewicza i nawet przy Caro Caro Plusach jeszcze były chromowane i na czarno je odmalowywano. Nie będę tego zdzierał z prostego powodu. Robiłem to w Caro Plusie. Był z tego film nagrywany. 4 lata mija i nic tutaj w ogóle farba nie odchodzi. Wygląda to spoko. A jakby zeszła farba, to przecież jeszcze raz można prysnąć, pomalować, więc nie widzę sensu, żeby po prostu dodawać sobie roboty, zdzierać to. Nie wiem, może benzyną, gdybym przetarł mocno tak trzeć, to by może to zeszło, ale nie widzę powodu, nie widzę sensu. Po prostu to już samo to jest zmatowione i już twardo się tego trzyma, więc nie widzę sensu, żeby to jeszcze dodatkowo sobie tutaj dodawać roboty. Owszem, przetrę benzyną, żeby tutaj to odpuścić i oczyścić z brudu, z syfu, z kurzu, ale nie będę tego trzeć do gołej tutaj, do gołego tego chromu. Chciałem powiedzieć blachy, ale to jest jakiś chrom tutaj nałożony na to. Więc dobra, mam benzynkę i starą skarpetę, która będzie jako szmata. I będę to na razie po prostu przecierał. No od razu na jednym ujęciu może nawet, no tylko drzwi otworzę. Nawet mogę spróbować. A zobaczcie, a nawet schodzi. Gdyby to potrzeć mocniej, to by zlazła pewnie cała farba. No zobaczcie. O. A dobra, zamknę drzwi, będzie mi wygodniej. O. Aczkolwiek nie widzę sensu w tym, bo to jest dodawanie sobie dodatkowej roboty. Dobra, także ja się biorę za przetarcie całego samochodu, nie będę tego filmował i będziemy zaraz malować. To będę pokazywał. No dobra. Czarny spray zwykły. Malujemy. No dobra, pierwsza już pomalowana. Nawet błyszczy się lakier, że się odbijam ja i kamera. Nauczony już doświadczeniem, wtedy pamiętam jak ja robiłem to przy Caro Plusie, to folię oklejałem tam, jakąś taśmę przyklejałem, teraz już nie potrzebuję. Po prostu przykładam karton, sobie kartonem zasłaniam, a jak gdzieś nawet pryśnie gdzieś kawałek na lakier, no to szybko benzynką zmywam już. Szybciej, to znacznie szybciej idzie niż wtedy. No to teraz tutaj następne drzwi. Patrzymy.
Dobra, tu zaraz sobie przykryjemy. Na razie tu. Tu trzeba będzie uważać, bo szyba, więc też przykryję. Dobra, na razie wyłączam, bo muszę mieć obie ręce. Jedną kręcę, a teraz drugą maluję, więc muszę mieć jedną rękę do zasłonięcia sobie tu kartonikiem, prawda? No i git, już powoli jakoś to zaczyna wyglądać. Jeszcze gdzieniegdzie tam schnie farba. Tu już prawie wyschła. Kurde, no już powoli inny samochód, nie? Tu jeszcze lekko podsycha. Idziemy na drugą stronę. Powoli, powoli, małymi kroczkami ten samochód będzie wyglądać cacy, tak jak tamten. To jest kurwa 5 lat pracy, nie? I teraz jakieś tam drobniutkie rzeczy tam tylko poprawiam gdzieś, tam jakieś odpryski są, farby, jakaś tam kropeczka rdzy czy coś. I tak samo tutaj. Ja jestem kurde very happy po prostu, powolutku, małymi kroczkami. Idziemy na drugą stronę. Idziemy na drugą stronę. Tutaj moje, o, widzicie jak ja to sobie kartonami zasłaniam. Idziemy. No i dobra, teraz trzeba tu. Na jednym ujęciu pokażę. Bez wyłączania, przynajmniej tylko to zamaluję. Ale zaraz jeszcze trzeba szybę przecież opuścić, oczywiście. No. Zamaluję to, a resztę będę już dokładniej robił bez kamery, prawda? Dobra, zaraz działamy dalej. No i dobra, kolejne drzwi gotowe. No i zostały nam ostatnie. Tutaj. Też otwieram szybę. O, tutaj ciekawe. Szyba tu się nie wiem, czy otworzy. Aha. Coś tu jest nie halo. Aha, no więc dupa. <laughs> Muszę malować. No dam radę oczywiście, żeby nie było, że tu pozasłaniam sobie, ale kurde, to też mnie zaskoczyło, że jest problem z szybą. Tego wcześniej nie sprawdzałem. No bo w ogóle ona ani w tą, ani we w tą. No chyba, że się zaklinowała o coś. Dobra, zaraz zobaczę. Jak nie, to maluję tak jak jest. Dobra, jakoś sobie poradzę. Była szpara, no to przez tą szparę trzeba. Jak ktoś by powiedział, że ja po uszczelkach maluję, ja od razu po malowaniu biorę szmatkę i to wycieram przez benzynę.
No i dobra, kolejne drzwi już malowane, jeszcze farba schnie. Założyłem, że w środku jeszcze tutaj jest, kurde. No, też trzeba tu zrobić. I jeszcze nie wiem, czy z tamtej strony nie. No dobra, na razie zacznę od tej strony. Już może tego nie będę kręcił, bo uwierzcie mi na słowo, że to za chwilę zrobię, no. Dobra, odmalowane. Trochę ciężko tu było, ale jest. Trzeba zobaczyć z tamtej strony. A może nawet mam otwarte drzwi. Kawałek chyba tylko tam na górze. No ale dobra, poprawię to tak profilaktycznie, ale tu chyba też coś się dzieje. Tylko że to chyba jest... Zaraz, nawet to chyba granatowa farba. To na razie zostawimy chyba. Zaraz tam podejdę z bliska. Tu uwaga, żeby nie dotknąć ramki przy zamykaniu. Zaraz tam zobaczymy, co tam się dzieje. No kurwa, akurat ciężko, czekaj. Dojrzeć, telefonem poświecę. Chyba granatowe, raczej nie czarne. Czyli to na razie zostawiamy. Ewentualnie jak będą drzwi kiedyś odmalowywane, to wtedy. Całe w sensie drzwi. Kolor nadwozia, nie? Dobra, poświecimy sobie. Ta, to jest granatowe. Więc na razie to zostawiam. A tu? A tu tylko na szczęście na górze. No ale profilaktycznie całe prysnę, nie? O, dobra, działamy. Dobra, gotowe. I nie wiem, ile ten film będzie trwał, bo zobaczę, czy jeszcze jedną rzecz zrobić dzisiaj, czy dograć to w następnym filmie, bo co chciałbym zrobić, to pokażę tutaj. Będę chciał przecież halogeny przyczepić, a tu kurde te mocowania to są takie słabe, trochę zardzewiałe. Mają jakieś tutaj, ale to chyba jakieś nity są. Ja bym to spróbował oczyścić, chociażby nawet tutaj wiertarką i później zapodkładować to epoksydem i pomalować na czarno. Tak samo tutaj. No, to samo się dzieje. No co to? To nie wygląda na śrubę, znaczy no, nie wiadomo, że nie wygląda, bo nie ma tutaj tego. No ale jak tam się dostać od spodu? Jakoś tutaj. To bym odkręcił. To od halogenu jest. Mam nadzieję, że tamte będą pasowały, ale raczej tak.
No bym po prostu się zajął tym, bo po prostu mnie to razi. Nie jest to jakiś, nie wiem, no, konstrukcyjny element czy coś ważnego, ale kurde razi, jeśli już robić ten samochód porządnie, to porządnie, prawda? Kiedyś o, trzeba będzie tu jakaś jest o pęknięcie i no można będzie to pospawać. Tu jakaś blaszka, to raczej nie jest oryginalne, nie przypominam sobie, żeby coś takiego było w Polonezie. Chuj wie co to kurwa jest, może ktoś tutaj zabezpieczał właśnie, bo tu może pod tym jest jakaś dziura pęknięta, no trzeba będzie zobaczyć. Ale to na końcu to nie jest na razie, nie na tą chwilę ważne, wszystko to zrobimy, ale to po kolei, wszystko po kolei, prawda? Tu trzeba będzie, jeśli zostanie ten zderzak, bo ja bym chciał ten, żeby z Borewicza był, ale jeśli zostanie, no to trzeba by było tutaj wymienić śrubeczki, bo ktoś wpierdzielił jakieś metalowe, brzydkie i nawet już zardzewiałe, ale na przykład tutaj ktoś się postarał, bo jeszcze dał plastikowe, te, które powinny być, tylko że biały powinien być do białego, a tu powinien być pomarańczowy, a jest biały. Na szczęście ja mam pomarańczowe i białe, więc je wymienimy, więc podejrzewam nawet, że jak będę to odkręcał, a muszę odkręcić, bo żarówka tu jedna się nie świeci, właśnie w pozycyjnych, to raczej one się połamią ze starości, bo to są plastikowe śrubki, nie? Mam je, bo one pasują też chyba do malucha i chyba tam do czegoś jeszcze, więc ja kupiłem tam, jak do Borewicza kupowałem, to kupiłem ich troszkę w nadmiarze, tam więcej sztuk. No i na razie to chyba tyle. Mnie wiecie co jeszcze martwi, bo on prawdopodobnie był uderzony kiedyś. Nawet na pewno, no skoro ma uszkodzony zderzak, skoro ma coś tutaj uszkodzone i tutaj, podejrzewam, że to białe to jest szpachla. Błotnik raczej wymienię na drugi, bo tu ma dziurę. To nie wiem, czy jest sens ratować, zwłaszcza że nie wiadomo, co tutaj się dzieje pod tym. I tutaj obrzydliwe coś się dzieje i przykładowo, jeśli by został metalowy nosek, jeśli na przykład nie zdecyduję się na borewiczowy, gumowy, albo jeśli na przykład bym chciał wymieniać raz gumowy, raz metalowy, bo to przecież można wymieniać, to tutaj też pewnie jest tona szpachli ulepione, chuj wie co tutaj się dzieje tak naprawdę. I drzwi też raczej dostały w pierdol, bo są inne. Albo chociaż wiecie co, one dwa razy, w tym miejscu ten samochód mógł dwa razy dostać, bo tu jest po pierwsze wgniecenie, co chyba widać, i jest szpara pod listwą, więc mógł dostać w pierdol, gdy po prostu tutaj uderzony został przez kogoś, albo kierowca uderzył w kogoś, no nie wiemy jak to było. Ale te drzwi na pewno nie są od tego Poloneza. Z dwóch powodów. Po pierwsze, jak zobaczycie, mają inny odcień. Tu a tu. Tu są ciemniejsze, tu jest ten oryginalny lakier. Więc one były malowane. I oryginalnie był brązowy kolor, taki jak tu. Były takie polonezy. I tutaj jest ten brązowy kolor. Więc no one nie są od tego poloneza, więc one były kiedyś na pewno wymienione.
Być może kiedyś te poprzednie, których już tutaj nie ma, też dostały w pierdol przy jakimś wypadku, albo były zerdzewiałe, no cholera wie. Ale raczej je zostawię, tylko że problem jest taki, że one się strasznie ciężko zamykają. Pokażę to na parę sposobów, no tak powiedzmy lekko na razie. To nie są zamknięte i tu odstaje. O. Pierdolne teraz mocniej. Jest już tutaj doszło, chociaż też nie do końca. O, rusza się. Ale kurwa tak mocno trzeba trzasnąć, że potem nawet jest problem je otworzyć. O. Być może je wystarczy podciągnąć na tych śrubach, które są tam. Już teraz tego chyba nie widać, bo to trzeba ich szerzej otworzyć, jeśli dobrze pamiętam. Albo po prostu może ten samochód był uderzony i jest tutaj jakaś jego konstrukcja <laughs> wygięta czy coś. I drzwi na przykład są za szerokie, tam o parę milimetrów czy pół centymetra. O, i to nawet odlatuje przy uderzaniu. Ale to nawet dobrze, bo przy malowaniu drzwi bardzo ciężko jest zdjąć te listewki. Co wiem, jak w Borewiczu było. Nawet tego już nie nagrywaliśmy, ale kurwa, to była masakra, żeby to ściągnąć. Żeby tego nie połamać, nie uszkodzić. Tu na szczęście chociaż z tą jedną będzie bez problemu, bez kłopotu, nie? No dobra, chyba to dzisiaj tyle. Na tym filmie były drzwi malowane na górze i na dole. No, nawet się nagrało teraz, że ciężko to otworzyć, nie? I tutaj, chociaż to robiłem tam chyba parę dni wcześniej, no nie no, nawet parę tygodni wcześniej, ale ten film zmontowałem, to już jest wszystko wyschnięte, nic tu się nie lepi, suche. To jest takie zabezpieczenie moje, to nie jest tak, że ja sobie życzę, że to zostanie tak. Jeśli być może kiedyś będziemy kapitalny jemu remont robić, no to tu się wszystko wypiaskuje, ale na razie to... Bo wiele osób nie rozumie, jak ja ten samochód robię, ten czy moje inne. Ja po prostu ogarniam to, ogarniam błędy i zaniedbania poprzednich właścicieli. Ogarniam, ja nie robię remontu, nie robię renowacji, bo ja nie mam ani muzeum, ani jakiejś wielkiej kolekcji samochodów, ani też kasy nie mam, ani się nie zajmuję tym zawodowo. Ja po prostu ogarniam, zabezpieczam, doprowadzam go do jakiegoś takiego stanu, żeby on po prostu wyglądał, ten i inne moje samochody, a później być może, nie wiem, za parę lat, albo za 10, za 15, za 20, być może będę miał więcej kasy, albo być może będę miał dzieci, no to się doprowadzi te być może samochody do jakiegoś takiego luks stanu. Na razie po prostu ogarnijmy to, po prostu niech to jakoś wygląda. Ogarnijmy to do kupy. Także tą myślą zakończam ten film i mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak i wspierać chciałbyś mnie w dalszy sposób, no to będę bardzo wdzięczny, jeśli dasz łapkę do góry i napiszesz komentarz. Te dwie rzeczy mnie bardzo motywują. Także napisz cokolwiek w komentarzu, jeśli nie masz pomysłu, co napisać, równie dobrze możesz wysłać kropkę lub napisać KDS, komentarz dla statystyk. No i łapka do góry. I zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału i obejrzenia starszych filmów, których jest nagranych już kilka tysięcy, o tych polonezach i innych starych samochodach na moim kanale. No i będę również bardzo wdzięczny, jeśli ten film i inne udostępnisz na Facebooku.
Żeby też pokazać tutaj swoim znajomym, że takie filmiki nagrywam o tych polonezach, ogarniam je tutaj, coś z nimi robię, doprowadzam do jakiegoś takiego ładu i składu. A jeśli chciałbyś mnie w jakiś sposób wspomóc i masz być może jakieś części do polonezów, które chciałbyś mi wysłać, żebym na przykład wstawił do tej przejściówki, czy do Caro Plusa, czy do Borewicza, ja nagram oczywiście o tym film, bo być może walają ci się gdzieś, nie wiem, w piwnicy, w garażu, na strychu i nie wiesz, co z tym zrobić, a chciałbyś, żeby po prostu był jakiś użytek z tego, no to podaję tutaj dane kontaktowe na ekranie, mail, telefon, Messenger, Facebook, także jeśli chciałbyś w jakiś sposób pomóc, no to bardzo proszę o kontakt. Będę bardzo wdzięczny za wszelką pomoc i za to, że wspieracie mnie też dobrym słowem, radami. Także dane kontaktowe są tutaj widoczne na ekranie, także jeśli chciałbyś w jakiś sposób mnie tutaj właśnie wspomóc i coś tutaj wysłać, jakąś paczkę z częściami, no to śmiało odzywaj się. Także będę bardzo wdzięczny. Także na dzisiaj to wszystko, trzymajcie sztamę i do zobaczenia w następnych filmach. Każdą sobotę o 9:00 widzimy się, cześć!
Poczekaj i jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation 1, PlayStation 2, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset VHS, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.